Oto i miasto zamkowe. Zwykle jest to od choja ludzi, ale nie w niedzielę jedenastego września. Pewnie myślicie dlaczego, pozwólcie, że odpowiem, bo jest mecz Polska-Niemcy. No zeż korwa jak wy podajecie, strzelaj strzelaj. A korwa, ale nie do swojej bramki kotasie. Ja pierdolę, znowu przegraliśmy siedem do zera. Czasami zaloję, że jestem Polakiem. Korwa, gdzie my jesteśmy? Ja pierdolę, a matka mówiła.
Wypierdalaj stąd z pokoju już!
Zamknij mordę, gówno mnie obchodzi twoja stara. Ja ci mowilem nie zapuszczaj się w ty gaszcza. Mowiles ze znasz drogę. Korwa znam, ale korwa spróbuj zgadnąć gdzie jest ścieżka w tych krzakach. A pierdoli kto mamy mapę. H M M M spojrzmy. McDonalda mijaliśmy dziesięć minut temu, czyli do zamku jeszcze sto kilometrów. Ale po chuj skręciliśmy do lasu, tego nie wiem. O korwa, tropiciele Jozina nas wytropili. I co teraz? Korwa, bo zera to i nie chcę zginać. Mam zbyt zajebiście niebieskie oczy. Nie straj. Patrz jak ozowam mojego scyzoryka do krojenia chleba. Zielonego chleba. Ciach, ciach, ha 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 ha. Korwa gin szmato. Ale zajebiście level up, o korwa jest ich za dozo, mam zajebisty pomysł, spojrz w slonce, pochoj z a wpierdol bez nie chcial, dobra dobra jos patrzę, w zo j r b boch pistał ha ho hi i jo hi weba i kop fokokowkio i w dbałech w bewowoch, ja pierdolę ale masz jebnięcie, korwa zeszczalem się w gacie, nie pierdol ty nie masz gaci, a jebac to idziemy do zamku krop. Korwa jezy, jak mogli was pokonać, przecież było was siedmiu, tak tak wasza ekscelecjo, wielki panie, prezydencie, przestań pierdolic i przejdź do rzeczy, dlaczego przegraliście, tak tak wielki panie, wasza ekscelecjo, prezydencie, jost lomacze, rycerz miał nożyk do krojenia chleba, a potem on i młody mieli level upa. I wtedy młody spojrzał w zlące i jego zajebiście niebieskie oczy odbili promienie zląca w nasza stronę ze sto milionów razy większa sila. Jest ach tak, H M M M, ciekawe, jeszcze jedno pytanie, dlaczego wszyscy seplenia? Ponieważ Patryk sto dwanaście sto dwanaście znany teraz jako cheater sto dwanaście miał rozjebanego kompa i robił wszystko jak najszybciej, ściagal wszystko jak najszybciej.
I ma Iwonę demo dlatego, ale nie martw się panie cheater i pracuję nad tym i niedługo pojawi się wersja lepsza jakościowo. Dobrze, a teraz trzeba cię okarać za porażkę. O nie panie, tylko nie to. A co powiesz na to, że ci postawię pizzę H M? Może być, a teraz wypierdalaj. No wreszcie zamek, korwa nogi mi w dupę wchodza. Siema krolo, jol siema rycerz. Ej, co to za mały pedalski kotas z zajebiście niebieskimi oczami? To jest główny hero z tej opowieści. Siema witaj krolo, ja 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 jestem Lody, tak mnie nazywa, ja zawsze chciałem to trafić i cię zobaczy co korwa. On my lejo madafaka, co po naszemu znaczy zamknij mordę. Pok pok pok, korwa kto tam się dobija? Pizzę przywiozłem Margaritę, a spoko to wchodź. O korwa, to Terminator, mamy przepierdolone. Dobra korwa, plan jest taki. Ja i Mlody spierdalamy tajnym przejściem, a rycerz spróbuje go destroynac. No to korwa teraz się zacznie.
Lately I think I finally found a perfect guy. You blow my mind ever since you stepped into my life. Like no other, you're my perfect lover. In every way you make me better. Like
Ala korwa zabil mnie. Ha ha ha, ha, ha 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 ha, ha, a ha ha, nikt nie pokona niepokonanego Terminatora, ha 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 ha. No mlody, masz wielkie szczęście. Oto moja tajna komnata z obrazami, nikt poza mną to nie wszedł las do teraz. Jak komuś powiesz, to cię zapierdolę. I co Terminatorze? Zabile scrolla? Nie, zdazyl spierdolic. To chojo korwa, dlaczego go nie goniles? Chciałem, ale rycerz stawia lopor i został zabity na śmierć. A choj mnie to obchodzi? Ostatni raz mnie zawiodles. Olbrzymie, zabij tego smiecia. Kropka, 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 podkreślenie. Ha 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 ha. Zebraliśmy się to zeby przy jakiejś dobrej mozie odcic rycerza godzina ciszy.
Do you breathe the name of your Savior in your hour of need and taste the blame if the flavor should remind you of greed, of implication, insinuation, and ill will, till you cannot lie still in all this turmoil before red cape and foil come closing in for a kill.
Feed the rain, 'cause I'm thirsty for your love, dancing underneath the skies of lust. Yeah, feed the rain, 'cause without you, love, my life ain't nothing but this carnival of rust. It's all a game, avoiding failure, when true colors will bleed. All in the name of misbehavior and the things we don't need. I lost for after, no disaster can touch, touch us anymore. And more than ever, I hope to never fall. Where enough is not the same it was before. Come feed the rain, 'cause I'm thirsty for your love, dancing underneath the skies of lust. Yeah, feed the rain, 'cause without you, love, my life ain't nothing but this carnival of rust. Yeah, feed the rain, 'cause I'm thirsty for your love, dancing underneath the skies of lust. Yeah, feed the rain, 'cause without you, love, my life ain't nothing but this carnival of rust. Don't walk away, don't walk away. Oh, when the world is burning, don't walk away, don't walk away. Oh, when the heart is yearning, don't walk away, don't walk away. Oh, when the world is burning, don't walk away, don't walk away, Lord. When the heart is yearning.
Dobra, dosyć z tego, idziemy się napić, Borys nam postawi wino. Dobra, jeśli któraś ciota nie wie, jestem królem i wydaję rozkazy. Zamknąć ryje i zlochac. Jozin z bazi nowaza się za prezydenta i chojmo w dupę, wiadomo, ze nami rządzi papież, potem ja i dopiero potem on, ale mnie to wkorwia i musicie go zajebac. Na co wy kurwa czekacie? Roszac dopy. Dalej. Naprzód, roszac, dopy, twój stary. Rozpoczęła się walka. Mlody i kilku ludzi atakuje bazę Jozina z nim w środku. Kto wygra? Jak zakończy się ta bitwa? Chuj wie, więc oglądnijcie se drogi odcinek.